W szpitalu pielęgniarka ma ogolić 80-letniego pacjenta przed operacją. Konkretnie chodzi o pachwiny. Rozbiera pacjenta i widzi ogromny interes. Nie może powstrzymać się od uwagi.
Dziadku, ależ to prawdziwy młot.
Dziadek dumnie.
Jeszcze 10 lat temu wieszałem na nim wiadro z wodą i przenosiłem 100 metrów od studni do domu bez pomocy rąk.
A teraz się to już niestety nie udaje?
Ano nie, kolana po drodze wysiadają.
Mój dziadek ciągle narzeka, że koszty życia strasznie wzrosły w dzisiejszych czasach.
Pamiętam, kiedy byłem młody. Mama mi dała 5 złotych na zakupy, a ja wróciłem do domu z pełną reklamówką. Wędliny, mleko, chleb, ser, masło, konfitury. A teraz co? Wszędzie te lustra i te kamery?
Dziadek rozmawia z wnuczkiem.
Jak ja byłem uczniem, to z historii miałem same piątki.
Ale historia była wtedy o wiele krótsza.